Witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu maratonu z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku tak nam się ułożyły zawody, że mamy samo Lillehammer, najpierw K dziewięćdziesiąt, potem K sto dwadzieścia trzy, no i potem Puchar Kontynentalny, wracamy na K dziewięćdziesiąt. Oczywiście standardowo przypominam o zostawieniu subika, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i zaczynamy od Lillehammer K dziewięćdziesiąt, Puchar Świata. Oczywiście mam nadzieję, że będzie za dwudziestka. W ogóle wcześnie rano jest, dawno tak wcześnie nie nagrywałem. Zobaczymy, jak będzie z moim ogarnięciem, a może to mi będzie służyć akurat. No i tutaj mamy dwie skocznie, po prawej mamy K dziewięćdziesiąt, po lewej mamy K sto dwadzieścia trzy. No fajnie w sumie, że taki dzień Lillehammer mamy, dlaczego nie? <laughs> Taki to święto Lillehammer można powiedzieć. Dla mieszkańców, będą mieli co oglądać. No i dobra, koniec animacji, zaczynamy, zaczynamy. Oby był jakiś wiatr pod narty oczywiście. Przydałby się. No i jak na życzenie mam wiatr pod narty. Ale zobaczymy, jak z tym porannym ogarem moim. dziewięćdziesiąt osiem procent odepchnięcie od belki. No i zobaczmy pierwszy skok w dzisiejszym odcinku. No dobra. <laughs> Okej, o kurde. Jakie to było dziwne. Strasznie w powietrzu problemy. To wszystko przez ten silny, bardzo silny wiatr. Zobaczmy aż powtórkę, zobaczmy, jak to wyglądało. Czy to tak wyglądać będzie w powtórce, że mną tak szarpało też? No widać, że troszeczkę tam problemy w locie i to był y, niestety krótki skok i w dodatku lądowany na dwie nogi, ale chyba tutaj mam kwalifikację, piszę, że Q, no to znaczy, że chyba jest ok, no ale oczywiście w tych warunkach to mógł być dużo lepszy skok oczywiście. Które miejsce? trzydzieste czwarte, na szczęście jest kwalifikacja. No i zobaczmy, pierwsza seria. Trochę się boję ryzykować z tym wyjściem z progu, żeby było idealne lub na zielonym, ale no cóż. Inaczej nie będę w dwudziestce, no postaram się jakoś tutaj dobrze wybić. I uwaga. Nie! Za późno, kurczę. No i mamy problem teraz. I mamy teraz problem. Nie wiem, czy będzie kwalifikacja. <laughs> Mam nadzieję, że będzie, chociaż kurczę, wątpię w to. osiemdziesiąt trzy i pół metra. Już nie będziemy patrzeć powtórki. Mamy miejsce, które na ten moment? jedenaste. Jeszcze naprawdę mnóstwo zawodników mamy do końca. I jakimś fartem może się zakwalifikuje, czy nie? Ja, no ostatnio były farty. No to w dzisiejszym odcinku mamy nie fart. trzydzieste pierwsze miejsce, no i kiepski początek dzisiejszego odcinka. No ale cóż, może na K sto dwadzieścia trzy będzie lepiej. Ale zaufanie trenera nie spadło chyba. No chyba nie spadło, także jak on się nazywał? Janusz Grzyb? Tak. Janusz Grzyb może być <laughs> zadowolony chyba. I bierzemy sobie pierwszą nagrodę w dzisiejszym odcineczku. No w puli dużo pieniążków, zaczniemy sobie tutaj od prawej i pieniążki hantelki. Co?
to mamy już na nowego trenera, można powiedzieć, ale jeszcze sobie poczekamy, no bo niedługo dziewięćdziesiąt, a niedawno sobie braliśmy tego Janusza Grzyba. Także <laughs> dobrze, lecimy sobie z Lillehammer K sto dwadzieścia trzy, no musi być teraz lepiej, no bo kurczę, spadnę w generalce, to jest nowy sezon, także nie ma co tutaj takich konkursów słabych robić. No i teraz mamy tą drugą skocznię, tak? Aktywną. Tak jest, mamy drugą skocznię <laughs> aktywną, nie wiem, czy sobie patrzeć teraz animację, no kawałek sobie zobaczymy. Inna ta animacja tutaj, na pewno. Skoczni. Dobra, wystarczy, okej. Lecimy, proszę państwa, z kwalifikacjami. No i znowu jest taki wiatr pod narty, także to może być okazja do oddania dobrego skoku. Na K dziewięćdziesiąt nie poszło, niestety. No i K sto dwadzieścia trzy. Jak będzie z wybiciem? Ciach, no jest dobrze, jest dobrze, tylko dziewięć centymetrów za późno, w miarę, w miarę to w locie ustabilizowałem. Jezus Maria, co to było? sto trzydzieści siedem i pół metra to był świetny skok. Kurczę, jaki rekord. No w końcu coś tu się zaczyna dziać, no ale akurat trafiliśmy na dobre warunki. <laughs> Także wyjątkowo je wykorzystałem. No ładny, bardzo ładny skok, kurczę, no to mi się podoba. I będzie wysoka lokata, tak mi się wydaje, minus dwadzieścia dwa i dwa odjęte za wiatr, ale no powinna być wysoka lokata w kwalifikacjach. W dwudziestce na pewno. No na pewno, piętnaste <laughs> miejsce. No a tutaj skaczą, kurczę, mniej skaczą, tylko że mają, nie wiem, wiatry inne. Okej, pierwsza seria, oby było co najmniej tak dobrze jak w tych kwalifikacjach, no to będę zadowolony. Tym razem mamy wiatr w plecy. Ciach, dziewięćdziesiąt cztery procent odepchnięcia od belki, nie ma tragedii, sto procent już nie miałem, ho ho ho, długo. No i wybicie. No troszeczkę za wcześnie, ale tutaj, no, no można powiedzieć, że jest ok chyba. Troszeczkę krzywo wylądowałem, ale w okolicy tej zielonej linii, ale tu jest ludzi w ogóle na tej skoczni, masakra. sto szesnaście metrów. Będzie kwalifikacja do serii finałowej, myślę, jeszcze tyle punktów dodanych. Okej, ten skok można zaliczyć chyba do udanych. Chyba. O, noc tutaj już na skoczni nas zastała. dwudzieste drugie miejsce, także walczymy o tą dwudziestkę. Ładnie ta skocznia wygląda tutaj w nocy. Jak najbardziej. No i proszę państwa, delikatny wiatr pod narty. Czy wykorzystam te warunki? Może nie! Może być dobry skok, ale odepchnięcie od belki zepsułem. No dobra, to nie jest aż tak ważne. Nadrobię wybiciem. Ciach! No nie, nadrobiłem jakoś super wybiciem. Czy będzie ta dwudziestka? No jest przed zieloną linią. Jest przed zieloną linią, także wątpię, żebym wywalczył to miejsce w dwudziestce. sto dwadzieścia sześć i pół metra, mamy odjęte punkty i to aż dziesięć i dwa.
Nie jest zbyt dobrze, ale nie ma też tragedii. Można powiedzieć, że jest średnio. <laughs> Pomijamy wszystkich, co to ma znaczyć. I miejsce jest! Wywalczyłem w dwudziestce, to nie wiem jakim cudem. Myślałem, że będzie dalej, ale mamy dwudzieste miejsce, także jestem zadowolony. Ale ładna skocznia. I Stefan Kraft tutaj wygrywa. Nie będziemy tutaj zbyt długo patrzeć. Generalka dwudzieste drugie miejsce, no muszę ich tutaj gonić, proszę państwa. Dobrze, Janusz Grzyb mi tutaj zaczął bardziej ufać o dziesięć procent i odbieramy kolejną nagrodę, ale to fajne jest, koszulka lidera. I może lewa strona teraz. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Mikroskopy. A propos zakupów, no to jeszcze nie w tym odcinku, ale zbieramy kasę, już mamy dwadzieścia sześć tysięcy. Także niedługo jakiś sprzęt będzie można kupić chyba, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, czy nie zbierać na najlepszy, ale na spokojnie, ta seria jeszcze chyba potrwa troszeczkę. No i oczywiście animację tej skoczni już widzieliśmy milion razy, także nie muszę sobie tutaj patrzeć na tą animację. I lecimy z kwalifikacjami, wracamy na K dziewięćdziesiąt i tym razem bronimy koszulki lidera w pucharze kontynentalnym, także liczymy na pierwsze miejsce oczywiście. I mam nadzieję, że troszeczkę będą lepsze skoki niż w Pucharze Świata. O, czterdzieści cztery centymetry za późno. Ło, kurczę, w ostatniej chwili wylądowałem. No, ja wolę większe raczej skocznie niż takie małe. Dobra, no kwalifikacja będzie, nie ma co tutaj patrzeć na powtóreczkę nawet. Skok dosyć słaby, ale i tak drugie miejsce. Aleksander Zniszczoł prowadzi. I dobrze, pierwsza seria, no teraz już by się przydało dać lepszy skok, mamy wiatr pod narty. Czy to jest szansa do pobicia rekordu? Nie, no bo w Pucharze Kontynentalnym nie są zaliczane rekordy, ale możemy oddać jakiś dobry skok przecież zawsze. Za wcześnie się wybiłem, kurczę, co ja tak? No! Jezus, jaki farty, dlatego nie <laughs> lubię tych małych skoczni. No ja to na takim farcie wylądowałem, że to jest naprawdę nie. Ja już myślałem, że będzie gleba. Ale na szczęście nie ma gleby i które będzie miejsce? Lądowanie na dwie nogi. Pierwsze miejsce. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach, także pomimo tego <laughs> lądowanie na dwie nogi jest całkiem okej, ale tu muszę naprawdę uważać i wam też polecam, widzowie, na tych małych skoczniach uważać z tym lądowaniem, bo tutaj troszeczkę wcześniej jakby trzeba, no bo się szybko spada. Okej, i lecimy z finałem, druga seria. No nie, teraz troszeczkę za późno. Nie! Co tak słabo? No i teraz to ja nie wiem, czy obronię to pierwsze miejsce. Ajajaj, skoki w kratkę dzisiaj mamy. siedemdziesiąt dziewięć i pół metra, no to jest słaby skok. Plus pięć i trzy za wiatr. Drugie miejsce, no jest podium, jest podium, ale trzech Polaków nawet jest na podium. No ale wiadomo, ja tutaj wolałem być na pierwszym miejscu. Oczywiście z generalki raczej nie powinienem spaść chyba. No nie, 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 nie spadam z generalki, także okej.
I środek. Teraz sobie wezmę, zobaczymy co tu będzie. Pieniążki przydadzą się. Zbiera się pokaźna sumka. No i lecimy z ostatnimi zawodami dzisiaj Lillehammer K dziewięćdziesiąt. No taki, nie wiem, czy krótszy odcinek troszeczkę dzisiaj, czy tam ile będzie trwał, nie wiem. No ale taki dzisiaj wyszedł. Yy, może na zakończenie maratonu sobie jakiegoś live'a w niedzielę zrobimy, ale to jeszcze zobaczę. Oczywiście będzie odcinek z maratonu zwykły, no ale mówię potem jakiegoś live'a. Nic jeszcze nie mówię, to potwierdzę w razie czego później. No i zaczynamy kwalifikacje, słabe dotknięcie od belki, skoki w kratkę, no ale kwalifikacje tam wiecie. I wcześniej tutaj sobie wyląduję bez ryzyka, ja. Naprawdę tutaj mam farta w niefarcie. <laughs> Że nie upadam. Okej, osiemdziesiąt pięć i pół metra, ale oczywiście potrzebujemy lepszych skoków. Bart, co się z tobą dzieje? Co się dzieje z tobą? Z twoją formą? <laughs> Pomijamy sobie skoki. Leciutki wiatr pod narty, no musimy utrzymać tą koszulkę lidera. Nie podoba mi się ta skocznia za bardzo, te Lillehammer K dziewięćdziesiąt. Dlaczego? Bo słabo tu skacze. Okej, może teraz się uda. O, no i za późno, nie, no co to ma być? Co to ma znaczyć? Nie. <laughs> Widzowie, no, zostawcie chociaż łapkę w górę jakąś yy, w, w ramach rekompensaty za słabe skoki. <laughs> osiemdziesiąt trzy metry, piąte miejsce. Czy damy radę walczyć podium? Raczej podium tak, ale pierwsze miejsce może być problem. Kurczę, ale musimy utrzymać tą koszulkę lidera w generalce. To jest najważniejsze. dziewięćdziesiąt trzy procent pnięcia od belki. No czasami tak jest, że trochę słabsza forma. Cóż, ja widzowie poradzę. Jest, jest, jest. Dobre wyjście z progu i daleko za zieloną linię. No jak jeszcze awansuje na pierwsze miejsce, <laughs> to będzie cud. Nie cud, tylko doświadczenie. Nie no, dobry skok. osiemdziesiąt osiem i pół metra w tych warunkach, no to oczywiście jest niezły skok. Plus trzy i siedem za wiatr. Jest na razie pierwsze miejsce. Jeszcze mamy kilku zawodników do końca. Może sobie zobaczymy jakiegoś. Ale nie, nie tego, nie tego. Juspaszkę też nie. I tego sobie zobaczymy, kto tu będzie. Nie! O nie, <laughs> pominąłem sobie, dobra. Nie, bo ja tak myślałem, że jakiś Polak będzie, bo zawsze Polacy... <laughs> Zawsze Polacy tutaj, kurczę, w czołóweczce, a tym razem nie, czyli dobra. Nie zobaczyliśmy sobie jednak, ale pierwsze miejsce walczyłem, to jest naprawdę cud. No i zobaczmy sobie tutaj jeszcze podium. Tego nikt się nie spodziewał, nawet ja. <laughs> Okej, no i ładnie, ładnie na koniec tutaj zakończyliśmy to. E, jeszcze powiększamy swoją przewagę i trzech Polaków cały czas na trzech pierwszych miejscach.
No i dobrze było wylosować diamenty z prawej strony, może są? No kurczę, trafiłem, ale elegancko, to mi się podoba. Dobra, nie wiem, czy ten odcinek chyba był krótszy troszeczkę. No następny może będzie dłuższy. Zobaczmy jeszcze spoiler kolejnego odcinka. No nie wiem, czy będzie dłuższy, bo są cztery skocznie znowu, tak więcej skoczni, no to potem zobaczymy, jak to będzie. Okej, ale w każdym razie Klingenthal K sto dwadzieścia pięć, Kuusamo K sto dwadzieścia w kolejnym odcinku. A w tym odcinku to już na tyle. Oczywiście zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. No i elo elo.